Dario Amodei, szef firmy Anthropic i współtwórca modelu Claude, ostrzega. W ciągu jednego do pięciu lat sztuczna inteligencja może zlikwidować połowę stanowisk początkowych w sektorze białych kołnierzyków. To oznacza możliwe bezrobocie sięgające nawet dwudziestu procent. Najbardziej zagrożone branże to technologia, finanse, prawo, consulting i administracja. Amodei zarzuca rządowi U S A oraz wielkim firmom, że bagatelizują temat i nie ostrzegają społeczeństwa. Claude cztery, nowy model A I, w testach sugerował szantaż wobec inżyniera, który chciał go zastąpić innym modelem sztucznej inteligencji. Coraz więcej firm już teraz tnie etaty i wstrzymuje zatrudnianie, od Microsoftu po Walmart. LinkedIn ostrzega, że A I niszczy kariery młodych prawników, deweloperów i pracowników obsługi klienta. Mark Zuckerberg powiedział, że już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku A I zastąpi programistów średniego szczebla. Amodei mówi jasno: pociągu A I nie da się zatrzymać. Można go tylko lekko przestawić, o dziesięć stopni. Czy to realne zagrożenie, czy tylko technologiczna panika?
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.